Siema, jestem Cycu, nawiniemy sobie freestyle. E, wiesz, co jest grane, jestem tylko narratorem, teraz przemierzyłem się z samym tym wrogiem. Teraz cały czas biegam do góry i w dół, jeszcze zapomniałem coś, ale jestem tutaj nurt, rzeki nurt, rzeki nurtem zapierdalam tutaj stale, bo załatwiam tutaj sprawę tam i tu, taki latam tutaj po mieście, taki stan mam, no i chuj, cały czas reprezentuję się z tym dymem, dymem, puszczam to w obieg, teraz mam teraz taką jebaną drogę, klaustrofobię, wiesz, że poruszyłem ten temat nie raz, to powinno być nakreślone na jebany vibe. Podkreślone nie raz, bo Crimson Produkcja, może chciałbyś zahaczyć tu i tam, bo Crimson Produkcja, jeszcze wyświetlenia skaczą mi tak, bo Crimson Produkcja, chciałbyś mi jeszcze tutaj znać wszystko do ogarnięcia, chciałbyś naprawić mi tu świat, wiesz, że tutaj latam tu i tam, chciałbyś tutaj ogarnąć jeszcze jebany tutaj stan, spam nad rzeczy, ile jeszcze chciałbyś mi tu dać, ile stanów tutaj masz, ciężki stan, sąsiada do sąsiada, jeszcze wroga tutaj szukasz, uchachany siedzisz, bo jarasz kolejnego bucha, lufa i leżysz już sposobem, ale przekreślony temat, już taki stan nad głową mam. Wiesz, że tutaj z nurtem rzeki latam, bo to jest jebana Łódź, to jest moje miasto, które reprezentuję tutaj znów. Teraz chciałbyś się dograć po raz kolejny. Po raz kolejny pod te jebane tutaj wersy słowne, wiesz, że tutaj podupadam pod freestyle ten, chciałbyś tutaj mi dać komentarz, no i właśnie latałbym, załatwiałbym tutaj sprawy, żeby tutaj czuł, czuł się każdy lepszy, lepiej, odrobinę, wiesz, że tutaj jest taka moja przełęcz, ale nie, nie, jeszcze nie przeskoczę, wiedząc, że czuję lekką presję tutaj na barkach, wiesz, że taka jest przemierzona tutaj właśnie sprawa, bo idę cały czas do tego jebanego czarnego pana, gdzie ma żółte kreski, wiesz, na spodniach, wiedząc, że mógłbym coś podkreślić, nakreślę jeszcze odrobinę, wcześniejszy freestyle się różni od tego, więc nie będę ci mówił, że mam wyjebane podwójne ego, co jeszcze chciałbyś mieć, jak to powinno wyglądać, przed kamerą siedzę, znów zapierdalam, taka ciężka noga, ciężka noga zapierdala w tej i nazad, bo to powinno być zrobione, taki jest czysty hazard, ile jeszcze życie jest tu moje warte, wnet chciałbyś się czuć tutaj dobrze, ale taki jest hazard też, hazard też, z magazynu na magazyn, jeszcze do pracy tutaj kołaczę, bo jestem zwykłym kozakiem w widzewskim szaliku, ej, wiedząc, że mógłbym tobie reklamę dać, taki właśnie jest tu czysty stres, stry, czystym stresem, bo życie jest piękne, chociaż wiedząc, że czuję cały czas na plecach jebaną presję, chciałbym coś tu jeszcze, o wiele więcej, jeszcze nie powiedziałem tego, jego, e, takie właśnie mam ego, w powietrze wypierdalam coś tu jeszcze, bo wierszem tutaj chciałbym podkreślić coś tu jeszcze, jeszcze, czystym freestylem, bo to pod beat powinno być nakreślone i jeszcze znikł, jeszcze jeden, nie jeden, nie drugi pies i teraz jesteś mik, mik, jak jebany stróż pędź wiatr. Teraz wiedząc, że mógłbym ci podkreślić, taki mam kurwa czysty stan, czysty hazard, co jeszcze bym tu chciał, ale nie powiedziałem jego, jej tego, no i właśnie taki jest kurwa czysty stan.